Wszystko działa? Działa. Powiedzcie coś?
Halo,
Halo,
No jesteś
halo?
halo.
tak głośno, że łoboże.
A serio byłeś glebą?
No?
A czemu nie jesteś?
Długa historia, wiesz. Nie chcieli mnie przenieść, bo mnie do... wywalili, kurde, pięćdziesiąt kilometrów od chaty, wiesz.
Co ty gadasz?
Ju, już jedziemy, Natalia, nie denerwuj się. <laughs>
A y, no, podobało ci... Jak, jak, co możesz powiedzieć o na przykład praca w policji? Jest to spoko czy...
Policja pracuje na takim, takiej ustawie, nazywa się to środki przymusu bezpośredniego. I to są wszystkie jakieś tam kajdanki, pałki, gazy, broń i tak dalej. i tak dalej.
No.
I według ustawy masz wyszczególnione konkretne przypadki, co możesz użyć w danej sytuacji.
Aha.
Jeśli, jeśli byś się z akcji, nie wiem, atakuje cię kibol z siekierą czy coś i użyłbyś innego środka przymusu bezpośredniego, to się musisz z tego wytłumaczyć, czemu zrobiłeś tak na przykład, nie?
Co ty gadasz?
No, czyli troszkę bez sensu, bo wiesz, ratujesz swoje życie, a jeszcze sobie robisz problemów, bo zrobiłeś coś niezgodnego z ustawą, nie?
O kurde, ale dziwne.
Później na przykład odnośnie broni, to, to nawet mi na szkole policji powiedzieli, że broń Boże używać broni, nie?
O, co ty gadasz?
No jest tak porąbany tam te całe prawo, że
No to długo byłeś w policji?
dwa lata jakoś.
O, a to...
Ale to w, pre w prewencji, tak?
Na początku byłem w ogniwie patrolowym, a później ostatnio moja kadencja to byłem w kryminalce, nie?
O.
A ile, a ile masz lat?
dwadzieścia cztery.
Co ty gadasz? Ja... To ty młody.
No i w ogó- ogólnie w kryminalce było fajnie, bo wiesz, inne sprawy, przesłuchania, bardzo ciekawa ogólnie robota, nie?
Tu w prawo, no.
Więc to nie mogę powiedzieć, że jak ktoś tam myśli nad wstąpieniem w te szeregi, że to jak najbardziej jest ciekawa ta praca. Ja, ja też mam taki swój charakter, że czasami się nie dam wmówić jakiś tam pierdół, nie? A, jedna, a jednak jest to służba, więc musisz być posłuszny, nie?
No tak, no.
No i możesz się na to jakichś problemów narobić albo dyscyplinarki dostawać, nie?
No a to y, w y, policji może masz kolegów, czy tam raczej tylko znajomi z pracy?
Nie, mam znajomości, że to tak powiem, wiesz, to, że się zwolniłem e, stamtąd, to nie, wiesz, nie zmieniło to mojego jakiegoś światopoglądu na służby, że teraz, wiesz, je policja, <laughs> nie, i coś takiego, nie?
Aha, aha, rozumiem, no.
Nie, totalnie na luzie po prostu stwierdziłem, kurde, jakoś nie do mnie to środowisko, więc zrezygnowałem, nie?